Dzisiaj ciekawostka dotycząca zatrzymania prawa jazdy, uprawnień do kierowania pojazdami i odpowiedzialności za wykroczenie. Zdarzają się przypadki zatrzymania prawa jazdy. Przewiduje to, przewidują to dwie ustawy. Pierwsza ustawa to ustawa o kierujących pojazdami, a druga to ustawa Prawo o ruchu drogowym. W przypadku ustawy o kierujących, o kierujących pojazdami starosta czy prezydent miasta, organ wydający uprawnienia do kierowania pojazdami ma w przypadkach określonych w ustawie prawo zatrzymania dokumentu prawa jazdy. To jest coś innego, i to podkreślam, niż cofnięcie uprawnień do kierowania pojazdami. W przypadku przepisów prawa o ruchu drogowym policja ma prawo w przypadkach określonych w tej ustawie zatrzymać prawo jazdy, dokument prawa jazdy. W sytuacji, gdy komuś zostanie zatrzymany dokument prawa jazdy, osoba ta nadal posiada uprawnienia do kierowania pojazdami. Oczywiście do momentu, do którego nie zostaną te uprawnienia w drodze decyzji administracyjnej cofnięte. I co w sytuacji, gdy prawo jazdy zostało zatrzymane, uprawnienia do kierowania pojazdami nie zostały cofnięte i osoba taka kieruje pojazdem na drodze publicznej? W takiej sytuacji mamy do czynienia z odpowiedzialnością za popełnienie wykroczenia przewidzianego w artykule dziewięćdziesiąt cztery paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń. Mówię o tym z tego powodu, że przepis ten jest moim zdaniem wadliwie sformułowany. Artykuł dziewięćdziesiąt cztery paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń stanowi: kto na drodze publicznej, w strefie zamieszkania lub w strefie ruchu prowadzi pojazd mechaniczny, nie mając do tego uprawnienia, podlega karze aresztu, ograniczenia wolności albo grzywny nie niższej niż tysiąc pięćset złotych. Przepis sugeruje, na pierwszy rzut oka można dojść do przekonania, że dotyczy on sytuacji, gdy pojazdem po drodze publicznej kieruje, kieruje osoba, której cofnięto uprawnienia do kierowania pojazdami lub ich nie miała. Niestety tak nie jest. Przepis ten dotyczy również sytuacji, gdy kierującym jest osoba, która posiada uprawnienia do kierowania pojazdami, a tylko zostało jej zatrzymane prawo jazdy w trybie przepisów ustawy o kierujących pojazdami lub w trybie przepisów prawo o ruchu drogowym. Wykładni tego przepisu dokonał Sąd Najwyższy, który wskazał, że przewidziany w artykule dziewięćdziesiąt cztery paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń brak wymaganych uprawnień zachodzi wówczas, gdy dana osoba w ogóle nie uzyskała uprawnień do kier-, do prowadzenia pojazdu określonej kategorii, utraciła je w wyniku cofnięcia i musi ponownie ubiegać się o uzyskanie takich uprawnień, lub de facto takie uprawnienia posiadając, nie może w danej chwili ich realizować. Sąd Najwyższy uznał, że osoba, której zatrzymano prawo jazdy, która posiada uprawnienia do kierowania pojazdami, dopuszcza się wykroczenia przewidzianego w artykule dziewięćdziesiąt cztery paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń. Zasadę tą stosują sądy rejonowe, które zajmują się orzekaniem w sprawach o wykroczenia. Mówię o tym z tego powodu, że w przypadku popełnienia wykroczenia przewidzianego w artykule dziewięćdziesiąt cztery paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń, sąd ma obowiązek orzeczenia zakazu prowadzenia pojazdów. To jest bardzo surowa dolegliwość, bo w sytuacji skazania za popełnienie wykroczenia z artykułu dziewięćdziesiąt cztery paragraf jeden sąd jednocześnie w wyroku orzeknie o zakazie prowadzenia pojazdów mechanicznych. W przypadku, gdyby ktoś po wydaniu takiego wyroku prowadził pojazd mechaniczny po drodze publicznej, podlega już odpowiedzialności karnej przewidzianej w artykule dwieście czterdzieści cztery Kodeksu Karnego. Warto o tym pamiętać, bo przepis artykułu dziewięćdziesiąt cztery wprowadzić może w błąd. Mam nadzieję, że było ciekawe i przydatne okaże się dla osób, które mają zatrzymane prawo jazdy, a nie cofnięto im uprawnień do kierowania pojazdami. Dziękuję bardzo.
Króciutkie uzupełnienie do TikToka, które oglądacie. W sytuacji, gdyby ktoś prowadził pojazd mechaniczny po drodze publicznej po zatrzymaniu mu prawa jazdy i został zatrzymany przez policję, no to wtedy rodzi się bardzo poważne ryzyko orzeczenia przez sąd zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych. Dolegliwość surowa. Co wtedy? Wtedy, moim zdaniem, biegiem do adwokata. Biegiem. Dlatego, że ustawa Kodeks Wykroczeń przewiduje możliwość odstąpienia przez sąd od orzeczenia obligatoryjnego zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych. Jednak, aby tak się stało, potrzeba rozsądnego obrońcy. Sami możecie sobie nie poradzić. To tyle. Pozdrawiam.